Do wyprodukowania pomidora potrzeba 13 litrów wody, jednego jabłka 70. Żeby wyprodukować stek wołowy, zużywa się jej aż 7000 litrów. Rośnie konsumpcja żywności, rośnie zużycie wody, spadają tylko jej zasoby. Dzień dobry, to jest Natura Rzeczy. Dziś w programie Wszystko o wodzie. A w naszym studiu Dorota Niedziela, wiceminister środowiska. Dzień dobry. Pan Mateusz Balcerowicz, również Ministerstwo Środowiska, i pan Witold Sumisławski, prezes Krajowego Zarządu Gospodarki Wodnej. Drodzy Państwo, żyjemy w kraju, gdzie nie musimy się martwić o dostęp wody. Na co dzień nie zastanawiamy się zupełnie, jak bardzo jest ona nam potrzebna do życia, w jaki sposób każdy z nas przyczynia się do pogłębiania niedoborów jej.
Myślę, że zaczniemy od tego, że Polska ma zasoby wodne takie jak Egipt, z czego nikt sobie nie zdaje tak naprawdę sprawy. I myślę, że dopiero ten rok ciepły, gorący, upalny spowodował, że wszyscy zastanawiamy się, jak można wpłynąć na poziom wody, która jest dostępna. Myślę, że takie proste, bardzo proste elementy naszego życia, które mogą ulec zmianie, mogą spowodować, że będziemy się dobrze czuli z tym, że pomagamy środowisku, zwiększamy ilość wody i że poziom tej wody będzie odpowiedni. To przede wszystkim takie proste rzeczy jak pilnowanie niecieknących spłuczek, jak zakręcanie wody w trakcie mycia zębów i branie prysznica zamiast kąpieli. Do tego zmywarka i myślę, że poziom wody i oszczędność naszej kieszeni będzie znacznie lepsza.
Panie Witoldzie, a jakie mogą być konsekwencje niedoboru tej wody?
Susza, bo o tym mówimy, jest niezwykle niebezpieczna, bo jest bardzo długotrwała i trwa wiele lat. A susza to katastrofa dla gospodarki komunalnej, czyli w końcowym etapie brak wody w kranach. Susza to katastrofa dla rolnictwa, to ograniczenie produkcji, a w drastycznych sytuacjach zaprzestanie produkcji rolniczej. Susza to katastrofa dla energetyki, czyli de facto obniżenie możliwości produkcji, a w konsekwencji zmniejszenie produkcji prądu. I susza to katastrofa dla całej gospodarki, bo bez wody po prostu gospodarki nie ma. Czyli jest to coś, co decyduje o nie tylko jakości życia, ale i o funkcjonowaniu gospodarki państwa.
A jeżeli chodzi o wykorzystanie wody w rolnictwie, które konsumuje aż 87% wody, czy tutaj są jakieś sposoby na to, żeby ograniczyć trochę zużycie wody?
Dokładnie tak. Możemy korzystać z tego, żeby ograniczyć zużycie wody poprzez stosowanie małej retencji, zastawek, ułatwienie nawadniania pól, tak zwanych przesiąków, czyli staramy się zatrzymywać tą wodę tam, gdzie właśnie spadnie.
Mówiliśmy o problemach z niedoborem wody, a popatrzmy teraz, jak radzić sobie ze skutkami jej nadmiaru.
Sopot jest takim miastem, które miało problemy związane z tym, że wody opadowe spływały do miasta. Taki zbiornik jak ten spowodował nie tylko to, że mieszkańcy zyskali teren rekreacyjny, ale również to, że pozbyli się wszelkich problemów związanych z zalegającą wodą opadową.
Dolny taras miasta w ostatnich latach nie jest praktycznie zalewany, nie występują podtąpienia, nie ma zalewań ulic, chodników, z czym borykaliśmy się w latach wcześniejszych. W przypadku bardzo gwałtownej ulewy woda może podnieść się do poziomu górnej części, a następnie ona opada.
Ten zbiornik jest absolutnie wyjątkowy pod względem tego, że jest zatapialny, co powoduje, że była to inwestycja jednorazowa, nie wymagająca dodatkowych nakładów finansowych.
Drodzy Państwo, a jakie jest nowe podejście do zabezpieczania się przed nadmiarem wody?
Znaczy, woda to życie, ale woda to zagrożenie. W związku z czym dzisiaj mamy inne podejście do bezpieczeństwa powodziowego, czyli nie tylko budujemy coraz więcej, coraz wyższe wały, ale przede wszystkim zaczynamy zarządzać ryzykiem powodziowym, a to oznacza, że nie odwracamy się od wody, ale dajemy jej przestrzeń. Pozwalamy jej się rozlać tam, gdzie ona może się rozlać, wytracić energię. Łapiemy wodę tam, gdzie ona spadła, a nie zrzucamy nadmiaru wody na tych, którzy mieszkają poniżej nas. To jest generalnie nowa wizja, nowa strategia zarządzania procesem powodzi i taką przygotowujemy i realizujemy.
A jakie możemy podać przykłady takich inwestycji w Polsce?
W 2015 roku kończymy dość duże inwestycje przeciwpowodziowe. Jedną z nich jest modernizacja wrocławskiego węzła wodnego, która chroni 600 tysięcy osób. Jest to także m.in. projekt przeciwpowodziowy na Żuławach na 250 tysięcy osób chronionych, ale także m.in. po wielu latach oddanie do użytku zbiornika wodnego Świnna Poręba w województwie małopolskim, który ma teoretycznie chronić 150 tysięcy ludzi w zlewni Wisły, ale także m.in. miasto Kraków.
Pani minister, a jak wygląda sprawa retencji?
Ochrona przeciwpowodziowa może być połączona z retencją też, bo oczywiście mówimy o ochronie przeciwpowodziowej, czyli bronimy się przed niebezpieczeństwem zbyt dużej ilości wody, ale myślimy też o tym, żeby w tym momencie tą wodę zatrzymać na czas dłuższy, czyli tak jak pan prezes powiedział, pozwalamy jej się rozlewać i myślimy o tym, jak wykorzystać to rozlanie do dłuższego przebywania tej wody w danym terenie, czyli tak zwanej małej retencji. Myślę, że tutaj program Lasów Państwowych jest świetnym programem, który Lasy Państwowe zrobiły małej retencji, małych oczek wodnych w lasach. Wszystkiego tego, co powoduje, że w danej przestrzeni woda zatrzymuje się dłużej.
Mała retencja, ale sprawa wielka. Popatrzmy teraz, czy woda z kranu nadaje się do picia.
Piję wodę mineralną, moje dzieci też piją wodę mineralną.
Z kranu nie do picia, tak przyzwyczajony.
Nie piłem wody z kranu nigdy.
Wydaje mi się, że jest z bakteriami.
Kupujemy wodę w sklepie.
Pijemy wodę z kranu, ale po przefiltrowaniu.
Do herbaty gotujemy z kranu.
Mineralną. I z kranu też.
Po przegotowaniu?
Nie.
Słyszałam, że ta z kranu jest, nadaje się do picia.
To czemu panie nie piją jej?
No, tak z przyzwyczajenia, <laughs> z rozpędu.
Pić czy nie pić? Oto jest pytanie. Pani minister, jak to jest z tą wodą z kranu?
Pytanie trochę kontrowersyjne. Oczywiście, że pić wodę z kranu. Myślę, że to jest dla nas bardzo ważne. Jako minister środowiska dbam zarówno o środowisko, jak chodzi o ilość butelek plastikowych, które zostają po wypitej wodzie z butelki, więc dla dbania o środowisko zachęcam do picia wody z kranu, która jest bezpieczna, zdrowa i bardzo, bardzo smaczna.
Butelki to jest sprawa na zupełnie inny program, ale pytanie brzmi, czy w butelkach nie jest lepsza woda niż w kranach?
A to jest bardzo różnie. Rzeczywiście jest tak, że im lepsza woda w środowisku, tym łatwiejsze uzdatnianie i tym lepsza woda w naszych kranach. Natomiast w Polsce woda już od wielu lat spełnia najbardziej wyśrubowane normy europejskie, spełnia wszystkie kryteria i obawa przed jej jakością jest już absolutnie nieuzasadniona. W związku z czym na pewno wodę można pić. Czuwają nad tymi certyfikowane laboratoria dysponujące absolutnie najnowocześniejszą technologią, a w związku z czym jakość wody w Polsce w chwili obecnej nie powinna budzić żadnych wątpliwości.
No jak to jest? Dlaczego ta jakość wody dziś jest lepsza niż kiedyś?
Jakość wody przede wszystkim w Polsce jest lepsza dzięki inwestycjom, które wykonaliśmy. Rząd wspólnie z samorządem terytorialnym od 2003 roku zainwestował około 58 miliardów złotych w Krajowy Program Oczyszczania Ścieków Komunalnych. Dzięki temu m.in. wybudowaliśmy 77 tysięcy kilometrów sieci wodociągowo-kanalizacyjnej.
Ja chciałabym jeszcze poruszyć sprawę takich domowych filtrów węglowych, które pojawiają się bardzo często w naszych domach. Konieczność czy absurd?
Na pewno nie konieczność. Filtry domowe poprawiają co najwyżej parametry tak zwane organoleptyczne, czyli smak. Trzeba powiedzieć, że ten charakterystyczny zapach w wodzie wodociągowej to jest zapach bezpieczeństwa. Dlatego się dawkuje odpowiednią ilość środka dezynfekcyjnego, żeby zapewnić to, że woda w kranie jest zawsze gotowa do zdezynfekowania nawet tego, co jest w naszej szklance. To oczywiście po filtrze domowym nie występuje. W związku z czym ja nie widzę powodu ani przyczyny, dla której musielibyśmy go stosować.
Zobaczmy zatem, jakich innych strażników naszej wody mamy.
Gdański system wodociągowo-kanalizacyjny jest jednym z najstarszych systemów w Europie. Początki jego budowy sięgają lat 60. XIX wieku. Potrzebował modernizacji. Stare rury zostały wymienione na nowe, przyłącza odnowiono, wybudowano nowe ujęcia, zmodernizowano studnie głębinowe. Cały czas nad jakością naszej wody czuwa nasze laboratorium, ale także małże i pstrągi. W momencie, gdy małża się zamyka, czujniki dają sygnał, że woda może być w jakiś sposób zanieczyszczona. Również pstrągi wyczują skażenie wody. Woda, którą dostarczamy, pochodzi z ujęć głębinowych. Jest zdatną do picia i bogatą we wszelkie składniki mineralne. W Gdańsku 36% osób spożywa wodę z kranu. Kiedyś Gdańsk w większości zasilany był z ujęć powierzchniowych. Woda oczyszczana i uzdatniana miała często nieprzyjemny zapach, smak, kolor. To narodziło wiele uprzedzeń, które dalej tkwią w mieszkańcach Gdańska, pewnie już nie wszystkich.
Istnieją prognozy, że w 2050 roku, kiedy liczba ludności przekroczy 9 miliardów, zabraknie wody do produkcji żywności. Tak się stanie wtedy, kiedy na naszych talerzach będą wciąż lądowały produkty pochodzenia zwierzęcego. Nie namawiam do wegetarianizmu, namawiam do świadomego korzystania z zasobów wody. Bo chociaż woda to także żywioł, nie potrafimy bez niej żyć. Dziękuję za uwagę, zapraszam za tydzień.